Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziękuję za subskrypcję, łapki w górę i komentarze. Moi drodzy, dzisiaj chciałabym się zająć troszeczkę innym tematem niż numerologia czy lustrzane godziny. Takim troszeczkę bardziej życiowym, ponieważ skończyłam Instytut Psychologii Stosowanej. Psychotronika zazwyczaj nie dotyczy tylko i wyłącznie kart i numerologii oraz innych takich fajnych, można powiedzieć, terapii, ale i również dotyczy czystej psychologii, jak ja to nazywam. Słuchajcie, jak rozpoznać <clears throat> toksyczny związek? <clears throat> Przepraszam Was, chrypeczka. <laughs> I czy można go naprawić albo się od niego uwolnić? Słuchajcie, no, toksyczny związek kojarzony jest najczęściej, jak się o tym mówi, z relacją partnerską, ale w praktyce to nie jest problem tylko partnerów, tak? Małżeństw czy partnerów, ale członków rodziny czy znajomych, tak? Za toksyczną należy uznać każdą więź, która zamiast dawać wzajemne wsparcie, poczucie jakiego bezpieczeństwa i pozytywne emocje, jest źródłem stresu, cierpienia i niespełnienia się. W relacji takiej często nie brak miejsca na chwilę radości i piękne uczucia. Niemniej nie bazuje ona, ta relacja, na dojrzałej miłości, lecz nosi wszelkie znamiona uzależnienia. No właśnie, ale na czym to polega? Kochani, w toksycznych związkach żyje wiele osób, które często nie zdają sobie nawet w pełni sprawy z tego, jak bardzo niezdrowa jest podtrzymywana przez nie relacja. No, w tym świecie zabiegania, można powiedzieć w pewnym sensie wyścigu szczurów, można tego nie zauważyć. Czym powinna być prawdziwa miłość czy przyjaźń? No, moi drodzy, to przede wszystkim relacja symetryczna. Czy taka, w której każda z osób ofiarowuje coś drugiej, tak? Więc każda dostaje także coś w zamian, taki można powiedzieć barter, prawda? Można tak porównać. W zdrowej relacji zaspokojone są potrzeby emocjonalne obojga partnerów. Czyli potrzeba bycia kochanym i potrzeba bezpieczeństwa. Każdy z nich może być sobą. Ma możliwość rozwoju, oparcie w drugiej osobie, tak? Ponieważ, żeby, kochani, w pełni funkcjonować w społeczeństwie, no, trzeba mieć oparcie w najbliższej osobie. Partnerze, przyjaciółce, siostrze, bratu, rodzicach, koleżance, nawet takiej najbliższej.
Ale toksyczny związek to relacja biegunowo odmienna od tego, co wcześniej powiedziałam. Zwykle jedna z osób jest dawcą, a druga tylko biorcą. Potrzeby tej pierwszej są zaniedbywane, ale jej partner również, chociaż mu się wydaje, że otrzymuje to, co chce, to wcale nie otrzymuje tego w pełni, tak? Ponieważ w obliczu niemożliwych do zaspokojenia pragnień i oczekiwań rodzi się frustracja, smutek, nawet lęk, kochani. W toksycznym związku uczucia są wypaczone i nie mogą przynieść szczęścia właściwie żadnej ze stron, tak? Moi drodzy, ludzie żyjący w niezdrowych relacjach zazwyczaj przez długi czas nie dostrzegają dramatyzmu swojego położenia i zaprzeczają, gdy ktokolwiek zwraca im na to uwagę. Dla osób postronnych objawy toksycznego związku są doskonale widoczne. Już ten fakt łączy zjawisko toksycznych więzi z problemami takimi jak alkoholizm czy nałóg korzystania z telefonu, który nazywa się fachowo fonoholizm. Podobieństw jest jednak znacznie więcej, kochani, bo nie wszędzie występuje alkoholizm czy fonoholizm, tak? W gruncie rzeczy bowiem toksyczne związki polegają na wzajemnym uzależnieniu od siebie. Toksyczny związek opiera się na potrzebie angażowania się w relację uczuciową, choć nie przynosi ona oczekiwanych rezultatów. Ceną za chwilę szczęścia jest rosnąca ilość negatywnych konsekwencji. W sytuację tę uwikłanych jest oboje partnerów, tak? Choć typowymi symptomami uzależnienia silniej naznaczona jest postawa dawcy. Jego zachowania dotyczące obiektu uczuć, tak samo jak w przypadku innych, kochani, nałogów, stopniowo wymykają się spod kontroli. Decyduje się ta osoba na posunięcia, których nigdy przedtem by się nie dopuściła. Podam przykład. Na przykład zadłuża się na potrzeby partnera. Tak? Dawca w toksyczny związek angażuje coraz więcej pracy w zamian za coraz rzadsze chwile szczęścia. Rezygnuje z innych spraw, takich jak na przykład swoich zainteresowań, kontaktów towarzyskich, aż w końcu partner staje się niemal jedyną treścią jego życia. Słuchajcie, kochani, nawet jeśli taka miłość zadaje głównie cierpienie, dawca próbuje się od niej odizolować A wtedy odczuwa typowe objawy abstynencji. Niepokój, lęk, rozdrażnienie. Czy w gruncie rzeczy biorca też jest całkowicie zależny od swojego partnera, ale dzięki niemu znajduje się w centrum uwagi, czuje się lepszy, odreagowuje własne frustracje, zyskuje swego rodzaju poczucie bezpieczeństwa. Te profity nie są tym, czego potrzebuje naprawdę, ale jedynym, po co potrafi sięgnąć, tak? Kochani, dlaczego ludzie wchodzą w toksyczne związki? No nie zawsze od razu, jak wchodzimy w związek, wiemy, że to będzie, czy tam mamy symptomy, albo widzimy symptomy, że on będzie toksyczny, ponieważ istnieje takie coś jak zauroczenie w pierwszym momencie, takie, wiecie, nie? Znamy to w większości, taka miłość od pierwszego wejrzenia. Prawda, ona może przysłonić faktycznie nam oczy, ale to nie znaczy, że ona jest zła, tak? Do budowania szczęśliwych i harmonijnych relacji zdolni są ludzie, którzy osiągnęli emocjonalną dojrzałość i aby ta relacja była symetryczna, warunek ten musi być spełniony w przypadku obojga partnerów, kochani. Osoby, które zaznały deprywacji emocjonalnej w okresie kształtowania się osobowości, na przykład wychowując się w dysfunkcyjnej rodzinie, w dorosłym życiu najczęściej nie są w stanie ofiarować innym bezinteresownej miłości. Ale, tu otworzę nawias, nie wszyscy, kochani, nie wszyscy, nie pakujemy wszystkich do jednego wora. Ale w dorosłym życiu najczęściej nie są w stanie ofiarować, tak jak już powiedziałam, bezinteresownej miłości. Ponieważ ta część z nich zmaga się z lękiem, poczuciem winy czy takim niskim poczuciem własnej wartości. W związkach z ludźmi nieświadomie dążą do skompensowania swoich deficytów, wchodząc w niedojrzałą rolę dawcy lub biorcy. Moi kochani, partner relacji nie jest wówczas podmiotem, lecz narzędziem do tego, by podnieść swoją samoocenę. Dzięki temu może zyskać poczucie bezpieczeństwa albo czuć się potrzebnym, docenianym. Oczywiście w praktyce dochodzi do zaspokojenia wyżej wymienionych potrzeb, a ponieważ to, czego najbardziej brak partnerom, to nie oparcie w drugim człowieku, lecz w samym sobie. Ale może tutaj jak rozpoznać ten toksyczny związek, żebyście czasami nie pomyśleli, że wy macie, albo inaczej, żebyście mogli zaobserwować, stanąć tak troszeczkę z boku, czy u was ten toksyczny związek jest. Część tych związków idzie śmiało naprawić, wystarczy rozmowa, praca nad związkiem, bądź też terapia, tak?
Znajdując się w środku toksycznej relacji, bardzo trudno dostrzec jej niedoskonałości i swoje w nią uwikłanie. Ale jeszcze trudniej jest zdystansować się do własnych problemów emocjonalnych, które leżą u podstaw niezdrowego związku. Diagnostyczne jest z pewnością samopoczucie i zachowanie obojga partnerów. Relacja toksyczna, którą trzeba uzdrowić lub zakończyć, tak, występuje, jeśli w związku dochodzi do takich sytuacji, jak teraz wymienię, kochani. Po pierwsze, wyrzekanie się własnych planów, marzeń i potrzeb w przeświadczeniu, że nie spotkają się one ze zrozumieniem i akceptacją drugiej osoby. Po drugie, ograniczenie się w wyrażaniu swoich myśli i uczuć w obawie przed krytyką lub przeciwnie, wypowiadanie się bez troski o uczucia drugiej osoby. Po trzecie, narzucanie swoich oczekiwań, dostosowywanie się do oczekiwań partnera przy codziennych takich działaniach i wyborach, tak? Po czwarte, deprecjonowanie czy ośmieszanie jednego z partnerów przez drugiego, często w obecności osób trzecich. I nie mówię tutaj, jak sobie razem z mężem w towarzystwie jesteśmy i wszyscy sobie żartują, ja żartuję na przykład tam z mężusia, czy mężuś ze mnie. Nie, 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 nie. To zupełnie wtedy inaczej wygląda, tak? <laughs> Kolejne, chorobliwa zazdrość, której przejawem jest ograniczanie swobody jednego z partnerów przez drugiego. Na przykład kontaktów z przyjaciółmi, bądź samodzielnych wyjazdów, inwigilowanie jego korespondencji, przeglądanie rzeczy osobistych, niespodziewane wizyty w pracy, prawda? Bądź też partner sobie coś zaplanuje na wieczór, a druga osoba, o nie, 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 bo ja właśnie coś tam sobie wymyśliłem, czy wymyśliłam i ty tam nie możesz swoich planów ziścić, bo teraz tu ja wymyśliłam albo wymyśliłem i teraz musimy, nie wiem, tam iść gdzieś. Kolejne. Brak radości ze związku, przygnębienie, frustracja na tle wzajemnych relacji. Ogólnie, kochani, brak satysfakcji z życia. I takie poczucie, że jest się manipulowanym emocjonalnie. Moi drodzy, ale czy można naprawić toksyczny związek? No, toksyczną miłość jest się w stanie uleczyć jedynie, ale pracą, tak jak już wcześniej wspomniałam, nad własnymi problemami, którą podjąć muszą oboje partnerów. Czyli najczęściej, tak jak mówię, rozmowy. Jeżeli to nie daje skutku, a dalej chcemy być razem, ponieważ no, czujemy coś do siebie, tak, chcemy to ratować, to można iść na terapię indywidualną, którą można połączyć z terapią dla par.
Ale, moi drodzy, niestety nierzadko zdarza się, że tylko jedna osoba, jest to zwykle dawca, zainteresowana jest poprawą relacji. Podczas gdy druga nawet nie dostrzega ogromu problemu, no ale o co ci chodzi, prawda? No przecież, ale no dobrze jest. Bywa tak na przykład w związkach z problemami alkoholowymi czy z przemocą, tak? Także w takiej sytuacji najlepszym środkiem zaradczym okazuje się wsparcie terapeutyczne. Konkretnie terapia oparta na programach stosowanych w przypadku uzależnień, która gotowej na zmiany osobie pozwoli uwolnić się od toksycznego związku, bo zauważmy, że wtedy jest takie coś jak długotrwały toksyczny związek, gdzie już osoba, która jest biorcą, nie widzi problemu. I teraz osoba, która jest biorcą i nie chce nad tym problemem pracować, no to jest, teraz takie zdanie ułożę, nie po polskiemu, ale wiecie, to jest problem dla dawcy. Dlaczego? Dlatego, że dawca wtedy jest współuzależniony. Prawda? Dawca doskonale sobie zdaje sprawę, że ma już dosyć, że już nie wytrzymuje, że nie ma sił. Wtedy najlepszym właśnie takim krokiem dla tego dawcy jest iść na terapię, tak? Dobrze by było, żeby ta terapia była połączona również, tak jak wspomniałam, z terapią dla par, ale no z tym jest różnie i podróżnie, dlatego że druga strona może nie chcieć, tak? Wtedy, moi drodzy, z przykrością stwierdzam, trzeba ratować siebie. A jak zakończyć toksyczny związek? No wiele ze toksycznych związków, gdzie przejawem nie jest alkoholizm czy przemoc typowa, a jedynie po prostu gdzieś zagalopowanie się jednej ze stron, daje się bardzo często uratować, bo znaczy uratować w sensie takim albo się rozmawiają i się rozstają, albo po prostu ratują ten związek i od początku zaczynają sobie budować ten związek od początku, tak? Ale jeżeli już nie da rady, to zakończenie związku, nawet najbardziej takiego raniącego, nigdy nie jest łatwe, słuchajcie. Partnerów ogranicza pragmatyzm, na przykład wspólne mieszkanie. Lęk przed zmianami, zwłaszcza gdy ludzi łączą dzieci. Lęk przed samotnością, ale też bardzo często uczucie, jakim obdarza się bliskiego mimo wszystko człowieka, tak? Próby wyzwolenia się z tych okowów niezdrowej miłości utrudnia fakt, że każda kłótnia kończy się obietnicami zmiany na lepsze. Pojawia się wtedy nadzieja, że tym razem może się wreszcie udać. Niestety, jeśli obie osoby nie zdecydują się na intensywną pracę nad samym sobą i okaleczonym przez własne, można powiedzieć, demony związkiem, czyli na jego uleczenie, nie ma wtedy nadziei.
Kochani, no taka jest prawda. Sposobem na wyjście z toksycznego związku jest zdystansowanie się do niego. Czy osoba gotowa na taki krok powinna pozwolić sobie na dłuższy wyjazd? Jeżeli może sobie na to finansowo pozwolić, tak? I wziąć urlop w pracy, tak? Czy wyprowadzkę od partnera? Tak, aby mieć czas na spokojne uporządkowanie myśli i uczuć. Co pod jednym dachem z obiektem toksycznej miłości nie jest możliwe, kochani. Bo nam się może wydawać, że dobrze, no to jak on czy ona, tak? Jest w pracy, ja mam wolne, to ja sobie posiedzę i pomyślę, tak? I przeanalizuję to wszystko. No owszem, usiądziesz, pomyślisz, przeanalizujesz, a nadal jesteś w tym miejscu, gdzie jesteś i za chwilę ta osoba wróci. No a na takie spokojne rozmyślanie potrzebujesz spokojnego miejsca, tak? Z dystansu można ujrzeć swój związek takim, jakim widzą go inni ludzie. Czyli jeżeli nadal mieszkasz z toksyczną osobą, no nie jest to możliwe w pełni zdystansowanie się do tego, tak? Można odnaleźć sobie przestrzeń na zapomniane pasje dodatkowo. Marzenia. Słuchajcie, no bo jeżeli ja teraz nie namawiam do rozwodów, żeby to nie było, że to jest program o tym, że ja namawiam do rozwodów czy rozstań, broń Boże. Ale jeżeli już nie da rady ratować tego toksycznego związku, to tak jak mówię, jeżeli nie chcecie się wyprowadzać, to może wyjazd na tyle, na ile was stać, nawet na 2, 3 dni, tak? Żeby spokojnie spojrzeć na to z innej perspektywy. Zakończenie toksycznego związku z takiej pozycji okazuje się dużo łatwiejszym zadaniem niż wówczas, gdy tkwi się w jego środku. W środku tego związku, tak? Czyli mieszkając z tą osobą. Kochani, warto równolegle podjąć terapię połączoną z pracą nad rozwojem osobistym. Można, moi drodzy, także skorzystać z grup wsparcia wzorowanych na wspólnotach anonimowych alkoholików, jeżeli to dotyczy partnera lub partnerki, która no niestety jest alkoholikiem czy alkoholiczką. Bardzo często niezbędna będzie również psychoterapia indywidualna, podczas której odnajduje się przyczyny tego, dlaczego nadal tkwimy w takiej relacji. Bo może być też tak, moi drodzy, że kiedy wyprowadzimy się od tego toksycznego partnera czy partnerki, która na przykład jest uzależniona od alkoholu czy uzależniony od alkoholu, może to go zmusić, znaczy zmusić nie można, ale może wreszcie sam będzie chciał walczyć z tym swoim problemem, pracować nad nim. Wtedy właśnie można się zwrócić do tych anonimowych alkoholików, do tych grup wsparcia, również chodząc na terapię indywidualną, tak? Wtedy też jest możliwe, że Można dać tą taką, powiedzmy sobie, szansę ostatnią, ostateczną, tak, żeby to było jasne. Także, no moi drodzy, skutki życia w toksycznej relacji, jakie są jeszcze tutaj, tak sobie pomyślałam, że może to pokrótce omówię, ponieważ słuchajcie, no ten temat to jest temat rzeka, a ja no nie chcę robić, tak jak już kiedyś powiedziałam, dwugodzinnych filmów, ponieważ no my wszyscy wiemy, o co chodzi, tak? I wiemy, gdzie się zwrócić. Chcę tylko po prostu naświetlić problem. Zaniżona samoocena, gorsze samopoczucie, depresja, izolacja społeczna, lęki to tylko, kochani, niektóre skutki psychiczne życia w toksycznym związku. A stan psychiczny przekłada się także na stan fizyczny. Kiedy tkwimy w przemocowym układzie, mamy też do czynienia z wysokim poziomem stresu, który ma niebagatelny wpływ zarówno na psychikę, jak i może powodować problemy z odpornością, tarczycą, choroby serca. Choć, moi kochani, opuszczenie toksycznej relacji przemocowej partnerki czy partnera nie jest ani łatwe, ani szybkie, potrafi odmienić życie na lepsze. Jest ważnym krokiem w zadbaniu i zawalczeniu o siebie i swoje szczęście. Zwłaszcza, kochani, że życie mamy jedno i szkoda byłoby je spędzić na cierpieniu, czy w lęku, w stresie, który może też powodować depresję. Więc niezależnie od tego, ile tkwimy w toksycznym układzie, nigdy nie jest za późno, by coś zmienić. Odzyskać radość życia, docenić, że lepiej jest w pojedynkę niż w ciągłym stresie, z nową energią wejść po prostu w nowe swoje życie. Bo moi drodzy, być może spotkamy kogoś, z kim relacje będą takie, jakie powinny być, kto będzie nas traktował z szacunkiem i z miłością, a być może nie, ale tkwienie w toksycznym związku jest chyba, nawet nie chyba, kochani, jest najgorszą opcją, moim zdaniem. To na dzisiaj, moi drodzy, wszystko, co tak przygotowałam dla Was. Tak sobie pomyślałam w to popołudnie takie szarawe, że ten temat w dzisiejszym odcinku poruszę. Dziękuję serdecznie naprawdę za subskrypcję, komentowanie, łapki w górę. Moi drodzy, na moim kanale są różne tematy, w związku z czym, jeżeli ten temat Ci się nie podobał, możesz sobie przejrzeć i wybrać inny temat odcinka z mojego kanału.
Zapraszam Was jeszcze serdecznie na moją stronę, której link znajduje się pod filmem www.psychotronika. Tam jest taki prosty, można powiedzieć taki rytualik prosty na ochronę przed energiami poza domem. Nawet jeżeli czujemy lęk, na przykład gdzieś idziemy, czujemy lęk, możemy to zastosować. Mogą to też stosować nasze dzieci. Bardzo dobrze wpływa to na psychikę dzieci, kiedy po prostu chodzi tutaj, bo to jest taki rytualik takiego jakby u dzieci zaprogramowania, że dobrze, no tak jak kiedyś się, nie wiem, tak jak kiedyś, tak się nosi czerwoną nitkę, prawda, ona działa, to ja wiem, ale u dzieci można ten rytualik zastosować, jest on bardzo bezpieczny, sami możemy ten rytuał stosować sobie, także serdecznie zapraszam również, tam są inne artykuły. No cóż, dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia wkrótce.